Zobaczcie, co się dzieje z tym białym ręcznikiem.
Co zrobić, aby dziecko z uśmiechem na ustach chciało pójść do przedszkola?
Lubię się bawić i w to, w to i w to. W tańce i wulkany robię.
I dalej, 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 o super. Pięknie.
W naszym przedszkolu nie da się nudzić i to na pewno jest taki nasz bardzo duży plus. Codziennie są lekcje ciszy. Zaczynamy każdy dzień od lekcji ciszy w każdej grupie. Jest to metoda zaciągnięta z metody Montessori. Ona wprowadza w dzień tematyczny i cały dzień wokół tego tematu, który jest odkrywany przez dzieci na tej lekcji ciszy, dzieci doświadczają, to jest co najmniej 4 do 5 różnych aktywności dziennie.
Na Tadzia, jego koleżanki i kolegów podczas zajęć otwartych w przedszkolu z pasją czekało wiele atrakcji.
Bardzo ciekawe, a najbardziej to podoba się dzieciom i im się ma podobać, prawda, w przedszkolu.
Pani Anna na środowe zajęcia otwarte przyszła razem z córką.
Niedaleko mąż pracuje i miałby blisko, żeby dziecko przywieźć w trakcie pracy, w godzinach pracy, żeby dziecko było w bezpiecznym miejscu.
Aby zgłosić dziecko do przedszkola z pasją, należy wypełnić formularz rekrutacyjny.
Z każdą osobą jest rozmowa ze mną, jako z dyrekcją przedszkola i szkoły. Też osobiście oprowadzam po całym przedszkolu, pokazuję przedszkole, tak żeby rodzic mógł podjąć ostateczną decyzję. Rozmawiamy o potrzebach dziecka, o tym, co możemy zaproponować, czego nie możemy zaproponować, jak nie możemy. Także to są takie przyjemne rozmowy, ale jest to rozmowa rekrutacyjna.
Gdy dziecko zostanie już przyjęte, placówka jest w stałym kontakcie z rodzicami.
I rodzic ma na bieżąco, codziennie informacje o tym, jak dziecko pracowało w przedszkolu, czym pracowało, jakimi metodami, czyli jak na przykład jest ubrudzona koszulka od żółtej farby, to wiadomo, skąd to się wzięło. <laughs> Tak mówię pół żartem, pół serio, ale rzeczywiście dzieci w naszym przedszkolu bardzo często doświadczają różnych aktywności.
Dzieci muszą mieć siłę, aby móc malować, wycinać, rzeźbić, lepić i bawić się. W środę po zakończeniu wszystkich zajęć na przyszłych przedszkolaków czekała słodka oraz zdrowa niespodzianka.